No siemanko, usztywanko, z tej strony Tomi Juniorski, moi drodzy, znajdujemy się po raz kolejny w Beam N G i mamy mapę Limbo. Co to jest Limbo? To są właśnie te takie belki, które... Ale... Ale nic... Ale nic się w sumie nie stało, ponieważ Limbo... To to jest jak się tańczy na, na plaży, nie? Idziecie ty, ry, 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 i później te, te belki tak schodzą w dół i musicie tak jakby brzuszkiem do... Wiecie, o co chodzi, nie? To Beam N G! Moi drodzy, wydaje mi się, że... Czekaj, bo on tutaj jakoś dziwnie biegi zmienia. Wydaje mi się, że tamten samochód, ten Gabriel, on po prostu był za wysoki, no bo w nic nie uderzyliśmy. Możliwe, że tym <laughs> samochodzikiem tu... Może... <laughs> Tym też nie uderzyliśmy. Ale kolejny tor już jest mega cięższy, ponieważ jak sami widzicie, wydaje mi się, że tutaj Lambo się przeciśnie. Jakieś Aventador. I wiecie co, weźmiemy jeszcze w cabrio, ponieważ wydaje mi się, że, że gdy weźmiemy, wiecie jak, z takim, z normalnym dachem metalowym, szklanym, zwał jak zwał, to wtedy może być tak, że my po prostu tym dachem tutaj przyhaczymy. Dlatego też, moi drodzy, ja biorę tutaj Aventadora bez dachu, czyli w cabrio i zobaczymy, jak ten samochód sobie tutaj poradzi. Wydaje mi się, że on chyba sobie na spokojnie poradzi, prawda? Bo nie jest bardzo niski. Dobra, hamuj, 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 hamuj! Ale drzewo go rozwaliło. <laughs> Moi drodzy, na tej mapie mamy jeszcze dwie trasy. Mamy jedną tutaj i tutaj, ma, moi drodzy, mamy taką mapę, że jak sami widzicie, jest wysoko, nisko, niżej, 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 niżej i tak dalej, i tak dalej. Więc od razu sobie tutaj postawimy tego naszego Aventadora i zobaczymy, gdzie on się zmieści, a gdzie nie. Oczywiście bierzemy Aventadora w cabrio, żeby on się zmieścił. I uwaga! Okej, tu się zmieścił! On tu się... Oh my god! Uuu, okej. Czy on się złamał w pół? Wydaje mi się, że złamał się w pół, ale silnik jest w nienaruszonym stanie. Ale wiecie, o co chodzi? Najlepiej, moi drodzy, zobaczyć to z tej perspektywy. No spójrzcie, patrzcie, jedziemy i uwaga, to jest mega schizujące, bo tu już... Bo tutaj już byśmy stracili głowę. Ale moi drodzy, no dobra, przetestujemy to jeszcze raz, ponieważ ja bym chciał wam pokazać w zwolnionym tempie, jak to wygląda. Spójrzcie, tu się jeszcze mieścimy, natomiast tu... Oh my god! <laughs> To nie było zwolnione tempo, ale mega się jakoś zawinęliśmy o to drzewo i robimy tak zwanego kickflipa. Ale wcześniej jakoś ładnie wjechaliśmy w te, w te. Tylko my jakoś chyba jechaliśmy po prawej stronie, z tego co mi się wydaje. No dobra, poczekajcie, pozwólmy, że pojedziemy sobie tędy. Dobra, tu.
I teraz, dobra, zahaczyliśmy, teraz tu Pła- <laughs> płaszymy się. No i teraz tu niestety, ale nie umie się tam przecisnąć. Moi drodzy, jaki samochód by tam wjechał? Czyżby tam wjechał nasz Cerberus? Później to sobie sprawdzimy, ale dla nas, moi drodzy, najważniejsze teraz będzie to, aby przetestować te limbo jakimś autobusem. <laughs> A do tego oczywiście weźmiemy nasz autobusik z turbo doładowaniami z... Oh my god, tu już przyga... Lekko się zawinęliśmy i nas mega zgięło. Moi drodzy, sprawdźmy to jeszcze raz, jak to wygląda. Podczas gdy my sobie tutaj troszeczkę czas yy, z... zminimalizujemy, albo raczej, no wiecie jak, no, z, z, no że jest wolniej po prostu, no. I patrzcie, patrz, tu już zahaczamy. Oh my god, i tutaj wszystko, każdy, każdy, który by w środku tutaj był, tak jak w Fernbusie. Jak ja mam zawsze w Fernbusie full opcję, że full osób jeździ, to tutaj, moi drodzy, by chyba nikt nie przeżył. Moi drodzy, do tego testu weźmiemy y, Bugatti. Tylko ja sobie wezmę tutaj w zręcznościowy tryb. Bardzo, bardzo ten samochód jest dziwny. I uwaga, on... <laughs> Ten samochód ma za dużo mocy i on po prostu zaczyna się ślizgać. To jest bez sensu. Ja spróbuję nie wciskać gazu na maksa, tylko po prostu będziemy sobie jechali te sto pięćdziesiąt na godzinę. O nie! sto na, sto na godzinę, niech będzie sto na godzinę. I tutaj urwiemy <laughs> nasze zakupy! Okej. I się tutaj zatrzymujemy, ale wydaje mi się, że ten samochód by poleciał tak samo jak i Lambo, żebyśmy się zatrzymali tam. Jaki samochód wślizgnie się tam pod spód, nie mam zielonego pojęcia, ale ja muszę teraz jakiś fajny wylosować. I wydaje mi się, że tym samochodem to będzie jakaś formuła, ponieważ formuły są niziutko osadzone i wydaje mi się, że formuła powinna dać jakoś ciekawie radę. Czekajcie, podjedziemy sobie tu. Okej, jedziemy i uwaga, patrz! Tu się... O! O! Ja się muszę rozpędzić. Jak ja się rozpędzę, to moi drodzy, formuła przejedzie na sam koniec. Tylko ja muszę tutaj dawać mega czadu. Dobra, i uwaga, trzymamy mocno kierownicę, dwieście dwadzieścia, dobra, tu przy... Coś mnie tak wywróciło i chyba będę musiał, wiecie gdzie pojechać? Chyba będziemy musieli gdzieś tędy pojechać, tu. Kiepskie jest to, że on jakiś spoiler... Dobra! O. No nie wiem. Jak formuła nie dała rady, to musimy poszukać czegoś innego, czegoś mega niskiego. Może jakiś McLaren? Na przykład powiedzmy sześćset pięćdziesiąt S, moi drodzy, moje marzenie. Ale on się nie wczytał, zapomniałem, że nie mam tekstur w tym aucie, no nie. Więc P jeden Carbon. Spróbujemy, moi drodzy, McLarenem P jeden Carbon. W ogóle mam nadzieję, że mam tekstury. Dobra, tekstury są. I ciśniemy. Je, on jest wysoki, on jest wyższy chyba niż Lambo, no spójrzcie. Widzicie tu? Teraz tu się przeciśniemy już? Tu już!
Któryś samochód musi się tak spłaszczyć, że my przejedziemy przez te ostatnie coś X. A może nasz zbugowany samochód? V dziesięć Dis... On, on się zmienił. <laughs> On się wyłącza. On się wyłącza. Oni coś zepsuli z tym samochodem. Oni, oni ten samochód zepsuli. Bo ten samochód wcześniej działał, a on teraz już nie działa. No nie wiadomo dlaczego. Więc weźmiemy po prostu inną wersję, a ona nazywa się Land, Land Speed Rig. Na serio nie wiedziałem, co się teraz tutaj dzieje. Dobra. Muszę tam jakoś wjechać. Tylko że on tak ciśnie. Co się stało? Czekaj, bo, bo on jest, on jest mega szybki. Ja muszę sprawdzić, jak to wygląda. Ja to oczywiście sobie ustawię na pięćset. Co się teraz stało? Nie działa. <laughs> Nie działa. Dobra, działa. Czekaj, czekaj, czekaj. Okej, teraz, moi drodzy, za... V dziesięć Destroyer nie da rady. Ale nasza kochana policja Polonez Trapez Combo, czyli w wersji <laughs> takiej tutaj kombi, to on najpierw urwie tutaj sygnalizację, dokładnie, nie ma sygnalizacji, tutaj już dalej nie wjeżdża. No nie wjeżdża, no nie daje rady, no. Moi drodzy, samochód z Lego powinien dać radę. Zobaczcie na minę tego gościa, tego chłopka Lego, który tutaj siedzi. Jego mina świadczy o tym, że najprawdopodobniej uda mu się wszystko przejechać. On jest gotowy na... On jest gotowy na wszystko. Fajnie, że on tutaj sobie steruje tak tym samochodem, zmienia biegi i tak dalej, ale... Ale wpada w poślizg. I się rozleciał. Całe Lego się rozleciało. Nie wiem, dlaczego on się tak ślizga. Zobaczcie w ogóle, jakie to jest fajne, jak on tutaj biegi zmienia. Zmieniamy, moi drodzy, bieg i ten chłopek Lego też tutaj ciągnie za wajchę. I patrz, patrz! O nie! Chłopek wyleciał! Dobra, jedziemy. Nie jedziemy. Ale czekaj, czekaj, bo teoretycznie bym mógł się jakoś tutaj wcisnąć. Mimo że chłopek Lego został urwany. O nie, to była śmierć na miejscu. Ale jego mina, nie wiemy jaka jest jego mina, ponieważ jego głowa chyba całkowicie nie no, jednak jest w porządku i jeszcze się uśmiecha. Moi drodzy, ja chcę zobaczyć w zwolnionym tempie, jak to wygląda, gdy ten chłopek Lego, on po prostu wylatuje z tego samochodu, bo było to dosyć mega i wydaje mi się, że to już było chyba tutaj. Jak sami widzicie, jedzie sobie ten chłopek Lego i ma taką ciekawą minę, ale... <laughs> Oh my God! Jego nogi się odłączyły od reszty ciała i ten ludzik Lego po prostu się rozwalił. No jak, jak prawdziwe Lego. Tu jeszcze wjeżdżamy, tu nie możemy... No niestety, ja nie wiem, jak mam tam wjechać na sam koniec, co chciałem zrobić, no. Moi drodzy... Halo! Anarchy Motorsport, który ma tysiąc dziewięćset czterdzieści koni. Może da radę przejechać na sam koniec, bo on będzie tak szybko jechać. O! O! O!
On był dosyć niziutki, ale czy mamy jakiś taki stuni- stuningowany samochodzik, który... Co się dzieje? Że on by tam ewentualnie mógł jakoś wjechać. Mamy tu jakieś Death Mode. Wydaje... Tu jest tysiąc osiemset dwa konie i tylko V cztery. Tu jest jakiś Death Mode. Wydaje mi się, że może to być jakiś stuningowany taki samochodzik, że on na przykład do setki będzie miał pół sekundy na przykład. To wiem, że będzie nieźle. Okej? Okej, let's go, let's go, let's go, let's go! Jedziesz! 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 Let's go! Anarchy Motorsport, moi drodzy, Tempest! Nie wiem, czy przeleciał, czy on po prostu... W... Musimy zobaczyć to w zwolnionym tempie. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co wy myślicie na ten temat. Co, co on teraz tutaj zrobił ciekawego, że udało mu się przejechać na sam koniec. Ale wydaje mi się, moi drodzy, że on jednak pojawił się... Znaczy nie, że się pojawił, tylko jemu się jednak chyba udało. Patrzcie, jedziemy tu i tu się zaczyna, patrzcie. Tu je... Tutaj i następnie on chyba, nie wiem w sumie, czy on podskakuje, ale mamy czterysta dwanaście na godzinę, ja nawet tego nie zauważyłem. Kręcimy tu, <laughs> żeby jakoś wjechać i uwaga! Yes, let's go! Brawo! Anar... A... A przepraszam bardzo, to teraz się... <laughs> No ale powiedzmy, że przejechał. Tylko w zwolnionym tempie to się mega dziwnie robiło. Okej, trzymaj tą kierę, trzymaj! No! Ale kiepsko się tym samochodem jedzie. Dobra, czekajcie, ja spróbuję tutaj mega trzymać tą kierownicę, w ogóle nią nie skręcać i... Jest! Przeszedł, przeszedł. Wiecie jeszcze, jaki samochód przejdzie? Maluch. I to w takiej wersji, gdzie głowa od Marka oraz Martyny będzie asekurowana. Właśnie tą szybą, która znajduje się tutaj z przodu. I wydaje mi się, moi drodzy, że to... O, <laughs> Martyna! Martyna już prawie kark skręciła! Martyna, kochanie, na spokojnie, ty musisz tak troszeczkę kucnąć, to wtedy nic ci się z główką nie stanie. Martyna, uwaga! Martyna! Martyna tutaj dostaje w łeb! I niestety dalej się już przejechać nie da. Dobrze, moi drodzy, zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej Beam N G, subskrybujcie ten kanał i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!